Witaj, tutaj oczywiście Szymon Zeifert z w w w kropka kwadrans dla gitary kropka p l. Dzisiaj pokażę Ci pewną ważną kwestię dotyczącą prawidłowego wykorzystania skal. Mianowicie, co zrobić, żeby e, kiedy masz jakiś podkład, czy zespół coś gra, ty grasz jakąś improwizację, jakąś solówkę, wykorzystując skalę, co zrobić, żeby to brzmiało dobrze, żeby to nie brzmiało po prostu jak granie e, skali jakieś takie trochę bez sensu, mówiąc e, bez ogródek. Więc jest pewien ważny element. E, Dojdziemy do tego za chwilę, co to jest, ale tutaj pokażę Ci, do czego grałem ten przykład na początku, ponieważ to jest nie bez znaczenia. Więc były to dwa akordy. Tak zwane dwa pięć, czyli bardzo popularna progresja czy kadencja w ogólnie rozrywkowej muzyce, jazzie, funku to już w ogóle to jest praktycznie co, co drugi akord to jest właśnie ta progresja, szczególnie w jazzie. Ok, mamy pierwszy akord, to jest A-moll, gram tutaj A-moll siedem, czyli akord A-moll z dodanym jeszcze jednym takim dźwiękiem, nazwijmy to um, wzbogacającym. Nie, nie chcę chodzić tutaj w teorię, równie dobrze mogło być to po prostu samo A-moll, ale to ta septyma, czyli to siedem dodaje jeszcze dodatkowe brzmienie, czyli A-moll siedem, pierwszy akord, a drugi jest D siedem. Czyli mógłbym zagrać tutaj też A-moll i D-dur, ale jak mówię, dodaję te septymy, czyli te siódemki, one wzbogacają tutaj brzmienie, dają pewien charakter. Ale to nie jest jakby sednem tej lekcji. Więc mamy dwa akordy, A-moll, A-moll siedem i D siedem. Nie będę tutaj nawet pokazał, jak dokładnie to gram, bo one, to nie jest sednem tej lekcji, ten podkład, tylko chcę, żebyś wiedział, że są te dwa akordy. No jakbyś do tego podszedł improwizując, prawdopodobnie znalazłbyś skalę, która pasuje. Powiem Ci tutaj, że jeśli chodzi o jakby pasujące dźwięki, to skala G-dur będzie tutaj pasująca. Może żeby już jakiś inny schemat tej skali poznać, jeśli jeszcze go nie znasz, pokażę Ci drugi schemat, można powiedzieć drugą superpozycję tej skali durowej. Zaczynam tutaj od piątego progu, od dźwięku jakby drugiego stopnia tej skali. Wygląda to w ten sposób. To jest schemat, który może poznałeś jako skala dorycka. Jeśli wiesz, że skala dorycka jest skala durowa, całe dwa progi niżej to te same skale, to będziesz po prostu od razu wiedział, skąd to się wzięło. Jeśli nie, nie znasz teorii, teraz się tym zupełnie nie przejmuj, po prostu jest to inny schemat skali durowej. Zagram go jeszcze raz, powinieneś widzieć podkład, nie podkład, przepraszam, tylko diagram na ekranie, żeby się go nauczyć tego, tego diagramu przy okazji.
Można to spojrzeć jako pentatonikę molową. Tutaj byłaby a-moll pentatonika z dodanymi dwoma dźwiękami. Dodajemy tutaj dźwięk i tutaj. I w innych oktawach też. Jeszcze tutaj mamy ten dźwięk. Tak wygląda ta skala. Tutaj mamy skalę po prostu e, ogólnie przyjmijmy jako skala G-dur, dźwięki skali G-dur przynajmniej na pewno. E, no i byś po prostu grał po tej skali jakieś frazy, improwizował jakieś zagrywki. Oczywiście można wejść w wyższe, niższe pozycje, ale jakby mamy ciągle te same dźwięki. Ale to by na dłuższą metę nie brzmiało no, po prostu najlepiej. Czasem by pasowało, czasem nie pasowało. I sekretem, czy bardziej problemem, który by sprawiał to, dlaczego to nie, nie zawsze dobrze brzmi, czasem dobrze brzmi, jak ci wyjdzie, czasem nie, mimo że ciągle grasz dźwięki ze skali, czyli teoretycznie pasujące, byłoby to, że mamy też podkład, w którym akordy się zmieniają. Tak mamy na, najpierw ten akord A moll siedem, później D siedem. I kiedy gramy po prostu po skali, nie myśląc sobie, nie myśląc, co się dzieje w podkładzie, to jakby ignorujemy to, że tam się zmieniają jakieś akordy. A możemy w naszej improwizacji zaznaczyć, czy też podkreślić to, że pewne akordy zmieniają się, wiemy, jakie to są akordy i możemy w naszej improwizacji zaznaczać to, że właśnie w danym momencie zmienia się jeden akord z jednego na drugi. Jak to zrobić? Zaraz Ci pokażę. Tu przede wszystkim musisz poznać coś takiego jak dźwięki akordowe. Dźwięki akordowe, czyli to są po prostu dźwięki, z których składa się dany akord. Czyli jeśli mamy akord A moll siedem, to on się składa z jakichś konkretnych dźwięków. Tutaj możemy wizualnie znaleźć te dźwięki. Tylko po prostu one nie są zagrane pojedynczo, tylko są zagrane naraz. Ale jak na pewno domyślasz się, muszą tu być jakieś dźwięki, jest ich cztery w tym przypadku. I możemy równie dobrze zagrać je jako pewien diagram, jak, podobnie jak skalę, te rozłożony akord, czyli tak zwane arpeggio. I dla akordu, czy dla arpeggio A-moll siedem, w tym pozycji na gryfie będzie to wyglądać w ten sposób. Zagram trochę szybciej. Więc to jest arpeggio akordu A moll siedem, czyli po prostu dźwięki z tego akordu, tylko zagrane nie naraz, ale rozłożone po kolei. I drugi akord D siedem, to w tej pozycji na gryfie schemat tego arpeggio by wyglądał w ten sposób. Trochę szybciej.
I w ten sposób mamy już, oczywiście jak siądziesz i nauczysz się tych diagramów, ale będziesz miał opanowane zarówno skalę, która, czyli ogólnie zbiór dźwięków pasujących do, do tych akordów jako całości, jak i te dwa arpeggia, czyli arpeggio akordu A moll siedem i D siedem. No jak to teraz wykorzystać, jak to połączyć? Oczywiście to jest cały temat, temat rzeka, zarówno same skale, jak i same arpeggia, jak i później połączenie tego, to jest naprawdę materiał na kursy całe. Ale tutaj pokażę Ci jeden ze sposobów, którym może słyszałeś ode mnie lub kogoś innego lub nie. Jest to najprostszy sposób na wykorzystanie właśnie tych arpeggio, tych dźwięków akordowych. Jest taki, że w momencie zmiany akordu grasz któryś z dźwięków akordowych, czyli któryś z dźwięków arpeggio. Czyli jeśli wchodzi teraz ten akord A moll siedem, to grasz na przykład tutaj ten dźwięk. To jest jeden z dźwięków akordowych. Skąd wiedzieć, jakie to są dźwięki? No musisz po prostu widzieć wizualnie, musisz widzieć to arpeggio i po prostu któryś z dźwięków tego arpeggio będzie dźwiękiem akordowym, czyli dźwiękiem, który składa się na ten akord. Tutaj też bym mógł zagrać ten dźwięk. To był też jakiś dźwięk akordowy, tutaj inny. Po prostu w momencie, kiedy wchodzi akord dany, zaznaczamy go, grając właśnie dźwięk akordowy. I skąd w ogóle ten pomysł, żeby właśnie grać ten dźwięk akordowy w momencie zmiany akordu? No jeśli zastanowisz się, jest to logiczne. Jeśli w podkładzie wybrzmiewa dany akord, to jeśli w melodii czy w improwizacji zagramy właśnie ten któryś z dźwięków tego akordu, to on musi dobrze pasować. A drugi powód, równie ważny, jest taki, że słuchacz wtedy słyszy, że my podążamy za tym, co się dzieje w podkładzie, to, co, na, za tym, co gra zespół, że nie jesteśmy gdzieś oderwani, po prostu gramy swoje, nie patrząc, nie słuchając nikogo. Gdzieś tam po skali jakieś przebiegi w górę, w dół bezsensowne troszkę, tak niestety wychodzi. Tylko my podążamy za tym, co się dzieje w podkładzie. I poprzez to, co gramy, zaznaczamy te zmiany akordów i po prostu słychać, że wiemy, co robimy. Więc pierwsze ćwiczenie, po tym jak już nauczysz się samych tych schematów, czyli najpierw w skali tej durowej w górę i w dół, a później tych arpeggio. Naucz się grać w górę i w dół, żeby po prostu mieć sprawność. I później włącz sobie najpierw metronom, jeszcze bez podkładu. Chodzi o to, żebyś słysząc, grając, słyszał właśnie to, co się dzieje w podkładzie, bez podkładu. Czyli zaznaczając zmiany akordów właśnie graniem w improwizacji dźwięku akordowego. Czyli grasz sobie coś zaczynając od jakiegoś dźwięku akordowego, <clears throat> przepraszam, akordu A moll siedem i później w momencie zmiany akordu tutaj wszedłem na, na dźwięk akordowy tego kolejnego akordu, czyli D siedem. I graj tak w kółko. I chodzi o to, żebyś po prostu grając słyszał um, te akordy, mimo że one nie są grane, przez to, że będziesz je zaznaczał w improwizacji.
Czyli grasz pierwszy dźwięk w czasie w swojej solówce, kiedy, który wypada na dany akord, grasz pierwszy dźwięk, to będzie dźwięk akordowy. Później już grasz po skali jakieś przebiegi, zagrywki, różne rzeczy po prostu, które normalnie byś grał. I w momencie, kiedy będzie wchodził, normalnie by wchodził w podkładzie ten akord kolejny, czyli na przykład D siedem, to w improwizacji zaznaczasz to grając w tym momencie jakiś dźwięk tego wchodzącego właśnie akordu. I w ten sposób yy, poćwicz sobie chwilkę to, żeby właśnie umieć odnajdywać te dźwięki akordowe. I później, jak już to będzie Ci szło na sucho, to jest dobry sprawdzian, na sucho mam na myśli bez podkładu, to jest dobry sprawdzian tego, czy do, trafiasz dobre dźwięki. Jeśli będziesz w Twojej improwizacji słyszał te akordy, to, to jest dobry znak. Wtedy sobie włącz podkład i e, zacznij grać właśnie to samo, w ten sam sposób do podkładu. Ja włączę teraz podkład i zademonstruję Ci, że to rzeczywiście pasuje, e, że to się zgadza wszystko. Teraz wchodzi D siedem, teraz wejdzie A moll siedem i zacznę jakiś dźwięk akordowy. I zejście po skali do innego dźwięku akordowego, tego akordu, który wszedł, czyli D siedem. Zrobię jakieś inne połączenie. Wszystko pasuje, jak słyszysz. Jak słyszysz, to wszystko pasuje. Zaznaczam dźwiękami akordowymi zmiany akordów i te dźwięki pasują. Równie dobrze mogę gdzieś indziej na gryfie to zagrać, na przykład tu. Gram dźwięk akordowy. Więc oczywiście odnosi się nie tylko do tej pozycji na gryfie, ale w całym gryfie możesz znaleźć schematy tych arpeggio, czyli te dźwięki akordowe i po prostu w momencie zmiany akordów zaznaczać dany dźwięk akordowy. Oczywiście to jest tylko pokazanie małego ułamka jakby zastosowania dźwięków akordowych razem ze skalą. To jest szeroki temat. Tak naprawdę improwizacja w głównej, w głównej mierze opiera się na skalach i dźwiękach, dźwiękach akordowych połączonych ze sobą. Oczywiście jest wiele innych zagadnień, ja nie chcę tutaj upraszczać, ale to jest zdecydowanie duży element, więc warto to wyćwiczyć. Zacznij od tego sposobu, który tutaj pokazałem. Poniżej, jeśli oglądasz na stronie kwadrans dla gitary kropka p l, to poniżej gdzieś powinien być link do tego podkładu. Możesz sobie włączyć ten podkład i po prostu grać w ten sposób. To będzie bardzo rozwijające. Gorąco Cię zachęcam, żebyś właśnie tego prostego dwuakordowego podkładu postarał się to poćwiczyć. A jeśli chcesz więcej na ten temat, zobaczyć też na przykładzie dość takiej legendarnej solówki Bohemian, Bohemian Rhapsody zespołu Queen. Jeśli chcesz zobaczyć właśnie, jak w praktyce wykorzysta, wykorzystywał Brian May, czyli gitarzysta zespołu Queen, to podejście do improwizacji, To przygotowałem specjalny darmowy poradnik, właśnie sekret solówki Bohemian Rhapsody. Powinien tutaj pojawić się przycisk, kliknij go i zostaniesz przeniesiony na stronę, gdzie możesz odpowiedzieć swojego maila i właśnie otrzymasz wtedy darmową, ten, ten darmowy poradnik na swojego maila. Zachęcam też, żebyś poniżej zostawił komentarz, napisał, jak Ci się podobała ta lekcja, ewentualne pytania. Ja te wszystkie komentarze czytam, będę odpowiadał. Jeśli będzie jakieś pytanie, więc koniecznie napisz. Także kliknij kciuk w górę, polub ten filmik na YouTubie oraz chyba tutaj powinien się wyświetlać przycisk do subskrybowania kanału na YouTubie, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Więc to było tyle. Oczywiście to był Szymon Zeifert z kwadrans dla gitary kropka p l. Pamiętaj, ćwicz mądrze, niekoniecznie dużo, trzymaj się i kliknij tutaj, pobierz ten darmowy poradnik.